Cześć, witam Ciebie. Bardzo ciepło jesteś na kanale Lovesencja, a ja mówię o miłości tej partnerskiej, o realnych związkach i dzisiaj pomówimy o tym, jakie są cztery rzeczy, które mogą sprawić, że w żadną dobrą, zdrową relację nie wejdziesz. Chciałam podzielić się tym, co obserwuję. To będzie też małe podsumowanie tego, co zadziało się w przestrzeni Love Life w Polsce przez 10 ostatnich lat. Oczywiście te wszystkie procesy są odbiciem tego, co dzieje się na Zachodzie, są odbiciem globalizacji. Ale zacznijmy od początku. Pierwsza rzecz, o której chciałabym Tobie powiedzieć, która może się przyczynić do tego, że w tę dobrą relację nie wejdziesz, to jest uleganie negatywnej narracji dotyczącej relacji, miłości i stosunków męsko-damskich. Dlatego, że obserwuję to z biegiem lat, narastające, galopujące, że tak powiem, obniżenie standardów tego, w jaki sposób o tych relacjach się mówi, dużo antagonizmów. I kochana, musisz sobie zdawać sprawę z tego, że algorytm zna Ciebie być może nawet lepiej niż Ty sama siebie. Algorytm w naszej przestrzeni wirtualnej dokładnie wie, nawet bez zaznaczania przez nas płci, czy jesteś kobietą, mężczyzną, czy myślisz o rozstaniu, czy chcesz z kimś być, czy nie. Algorytm wie bardzo dużo. Jeżeli jesteś osobą, która poszukiwała w internecie właśnie odpowiedzi na jakieś pytania dotyczące miłości, to jestem przekonana, że otrzymujesz takich różnych powiadomień czy wyświetleń różnych walli na Facebooku, czy na Instagramie, czy na YouTubie, czy gdziekolwiek na innych platformach bardzo dużo. Ja tym tematem zajmuję się zawodowo, więc zdarza mi się też raz po raz z ciekawości, również tej zawodowej, klikać. I to powoduje, że ten algorytm wyświetla nam bardzo dużo takich podobnych treści. Po prostu tak on działa. Jeżeli coś zadziałało raz, spędziłaś tam 10 minut, 15, pół dnia, cały dzień, 7 dni, to będzie Ci podsuwał tego więcej. Kochana, zastanów się naprawdę nad tym, jakie treści dopuszczasz do siebie. To jest jednocześnie moje zaproszenie do tego, żebyś stała się bardzo selektywna, jeśli chodzi o treści, które czytasz, oglądasz w internecie. To nie jest niewinna ciekawość, którą zaspokajasz, to jest programowanie Twojego umysłu na to, że nie ma fajnych związków, nie ma fajnych mężczyzn, w ogóle szkoda gadać, same zdrady i redpilowcy opanowali świat. Napisała do mnie kobieta, która wysłała mi rolkę <clears throat> dotyczącą tego, jak to mężczyźni negatywnie oceniają kobiety takie i takie. I wiesz, nie chodzi wcale o treść tej rolki, tylko chodzi o to, czy ty rzeczywiście będziesz te treści wysłuchiwała.
Dlatego, że one nie są obojętne. One sprawiają, że zaczynasz myśleć w określony sposób i zaczynasz podlegać tej negatywnej narracji. Miłość jest tam i dobre związki, harmonijne związki, gdzie ludzie są zrównoważeni. Zaczynasz, oglądając te treści, naruszać swój balans. To nie jest również zaproszenie do tego, żebyś zamknęła się w kolorowej bańce mydlanej i nie widziała, jakie jest ryzyko, jakie są zagrożenia. O tym też bardzo dużo swoich nagrań i rolek robię, ale przesiąganie tego typu treściami może powodować, że będziesz rozczarowana, będziesz emanować negatywną energią, będziesz miała cały czas poczucie, że musisz się chronić, będziesz szła na spotkanie ewentualnie z mężczyzną, będziesz pokazywać się w relacji w taki bardzo negatywny sposób, nie wiedząc, że to, w jaki sposób ty się czujesz, bardzo mocno wpływa na to, jaką ty budujesz relację, jakie ty sygnały wysyłasz. To wymaga po prostu takiej przytomności, takiej obecności, wzięcia odpowiedzialności za siebie. I oczywiście jest jedno i drugie w świecie. Co ty zdecydujesz się kultywować, zależy od ciebie. I do czego bym ciebie zapraszała? Kochana, jeżeli wyświetlają ci się treści, których wartości nie podzielasz, wręcz odwrotnie, najlepszą rzeczą, jaką możesz zrobić, w ogóle ich nie oglądaj. I często jest tak, że no dobra, scrollujemy przez moment, bo mamy <clears throat> przerwę i coś ci wpadnie i oglądasz. Minęła minuta i nagle twoja głowa jest taka. Zastanów się, czy naprawdę chcesz tam zostawić nawet niepochlebny jakby kciuk w dół, chociaż nie wiem, czy one są, chyba nie ma. Czy chcesz w ogóle zostawić tam komentarz, bo tak zostawiasz swój ślad i mówisz: wspieram to. Dla algorytmu jest to jedno, wspieram, daje energię czemuś, co nie jest dobre. I znowu tu nie chodzi o to, żeby widzieć tylko kolorowe jednorożce, ale chodzi o to, żeby mieć świadomość, do jakiego stopnia ty chcesz znać prawdę i znać fakty, a na ile nie musisz powielać i powielać ciągle tej narracji. Więc jeśli możesz, to kliknij sobie w trzy kropeczki, czy gdzie tam można i w ustawieniach po prostu daj znać do platformy, że nie chcesz tego typu treści, że nie chcesz tego obserwować. Nie zostawiaj tam żadnego śladu. W ogóle, jeżeli coś takiego przychodzi tobie i znasz tą stronę i znasz czyjąś filozofię i czyjeś impresje na temat relacji i są one negatywne, są niewspierające, nie oglądaj tego. Jeśli to obejrzałaś, to możesz zrównoważyć to zobaczeniem czegoś naprawdę pozytywnego. Autentycznie możesz włączyć coś, co wiesz, że ciebie nakarmi, nastroi cię pozytywnie, realistycznie, ale pozytywnie. Ewentualnie możesz to, co zobaczyłaś, zakwestionować w głowie.
Stań się po prostu selektywna, jeśli chodzi o treści, przestrzenie, gdzie sięgasz po porady dotyczące Twojego życia miłosnego. Finalnie i tak będziesz musiała Ty napisać taką receptę i stworzyć taką receptę udanego życia miłosnego. Natomiast dzisiaj o relacjach może powiedzieć każdy. I czasami jestem przerażona, jacy ludzie wyrażają się na temat relacji, zarówno jeśli chodzi o kobiety, jak i o mężczyzn. Ludzie, którzy są pełni nienawiści, uprzedzeń, którzy prezentują swoje filozofie miłości, tak jakby była to obowiązująca prawda, którzy bardzo często pochodzą z jakiegoś środowiska, z jakiejś demografii i chcą, żeby ich obyczaje czy stawały się jakieś obowiązującą prawdą. To nie jest prawda. Bardzo często wspominam o tym, że jako coachowie, terapeuci również przynależymy do pewnych środowisk. Nasi klienci pochodzą z jakiejś określonej demografii, czasami jest to klasa średnia. Terapeuta pracujący na NFZ będzie miał do czynienia z innymi ludźmi niż ktoś, kto żyje w śmietańce towarzyskiej Warszawki. Więc trzeba mieć świadomość tego, że mówi się czasami pewne rzeczy z perspektywy problemów naszych klientów, a jest to ograniczona grupa i nie można tego rozciągać na całość. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ to wymaga od terapeutów, od coachów, od mentorów po prostu odpowiedzialności tego, czy jakieś tematy dotyczące jakiegoś obszaru ludzi rzeczywiście dotyczą większości i czy nie tworzymy sami jakichś przekonań, które są związane tylko z czymś, co jest po prostu wybiórcze, nie jest wszechobowiązujące. Moja rada: stań się selektywna, jeśli chodzi o treści, które oglądasz w internecie. Kolejna, druga rzecz, która autentycznie może sprawić, że w dobrą relację nie wejdziesz, to jest niezdawanie sobie sprawy z tego, że nie bierzesz odpowiedzialności za to, co dzieje się w tobie i w twojej relacji. Jednym słowem, nie ma czegoś takiego jak wejście w dobrą relację. Wielu ludzi poszukuje i zmienia partnerów i przewija profile randkowe, scrolluje w poszukiwaniu złotego środka i najlepszej rady i strategii, a tak naprawdę nie konfrontuje się z tym, co ma w środku, bo uważa, że problem jest na zewnątrz, że spotkanie idealnego partnera rozwiąże problemy. Jasne, kiedy spotykamy toksyczną osobę, jeżeli jesteśmy w przemocowym jakimś związku, musimy z tego zrezygnować. Ale często jest tak, że poszukujemy jakiejś idealnej partnerskiej, kogoś, kto zaspokoi wszystkie nasze pragnienia i załata wszystkie nasze deficyty. Odpowiedzialność nie polega na tej odpowiedzialności, która jest często nazywana jako lojalność albo ślepe poddawanie się różnego rodzaju procedurom, instytucjom, obyczajom nawet i kulturze. To nie jest ten typ odpowiedzialności. Odpowiedzialność, o której mówię, bierze się od słowa Respond, od odpowiadania. Jeżeli ty nie odpowiadasz na to, co dzieje się przede wszystkim w tobie, to żadnej dobrej relacji nie stworzysz. Dlatego, że jeżeli nie oswoisz swojego własnego środowiska, tego, w jaki sposób ty sama siebie spotykasz, swoje lęki, wątpliwości, deficyty, swoje traumy również, to nie stworzysz dobrej relacji. I rzecz nie polega na mindsetie naprawiania siebie, tylko na bardzo dużej uważności na to, kiedy dajemy się pochłonąć różnego rodzaju interpretacjom, lękom, kiedy one biorą górę. Mówi się bardzo dużo, że w samorozwoju wiele zależy od pracy z wewnętrznym dzieckiem. I bardzo fajnie jest przechodzić takie procesy, kiedy autentycznie spotykamy to dziecko i może to być też związane z jakąś wizją, z jakimś scenariuszem, ale prawdę powiedziawszy, jeśli posłuchasz swojego własnego umysłu i zobaczysz, co automatycznie twój umysł opowiada każdego dnia w różnych sytuacjach, w których jesteś, o tobie, o życiu, o świecie, o kobietach, o mężczyznach, to będziesz od razu widziała, że tam cały czas gada właśnie zalęknione dziecko. Dziecko, które się domaga uznania takiego bezwarunkowego, albo dziecka, które nie chce wziąć odpowiedzialności, albo dziecka, które się strasznie boi. Tych głosów w głowie mamy mnóstwo. Nieustająco dziecko gada z naszym krytykiem wewnętrznym. Ani jedno, ani drugie nie zaprowadzi cię nigdzie. Jeżeli nie stworzysz wewnętrznej przestrzeni dialogu, spotkania miłości w sobie, to będziesz zawsze, ale to zawsze projektowała te wszystkie problemy właśnie na związki, na partnera. Więc odpowiadanie na to, co dzieje się najpierw w tobie, jest twoją reakcją, twoją decyzją, jak chcesz spotkać to, co spotyka ciebie. Każdy z nas każdego dnia podlega bardzo wielu próbom, popełniamy dużo błędów i wierzę, że każdy z nas stara się najlepiej. Natomiast jeżeli nie będziemy się kontaktować z tym, co jest w nas, to ten cień będzie narastał. Więc życie wewnętrzne, czy spotykanie własnych emocji, oswajanie własnych emocji i regulowanie swojego układu nerwowego powoduje, że zaczynasz mieć perspektywę, której nie miałaś wcześniej. Więc niewzięcie odpowiedzialności, nie odpowiadanie na to, co dzieje się w tobie, będzie takim rozpaskudzonym, rozwrzeszczanym, bardzo nieszczęśliwym dzieckiem, które będzie krzyczeć w tobie za każdym razem, kiedy pójdziesz po relację. Zastanawiając się, dlaczego dojrzali, fajni faceci nie są mną zainteresowani, dlaczego ja w ogóle nie mam takich ludzi w swoim otoczeniu. Jeżeli transformujesz miłość w swoim życiu, to powinno też zmienić się otoczenie, środowisko, w którym jesteś. Jeżeli tam nadal tylko jest albo złamane serca, albo zdrady, albo zero żadnego fajnego związku, żadnego przykładu, to źle.
Transformacja miłosna polega też na tym, że jak patrzysz na facetów, to zupełnie Ci się zmienia optyka patrzenia na to, co jest atrakcyjne. Kultura też uznaje za atrakcyjne, często nie jest w ogóle stworzona do tego, żeby być w relacji. To musimy sobie zdawać z tego sprawę. Druga rzecz jest też taka, że mężczyzna, który naprawdę jest do relacji, to jest mężczyzna przede wszystkim bezpieczny. To jest mężczyzna, który jest obecny, który jest spójny. I zobacz, na ile Ty rezonujesz z tego typu mężczyznami, na ile czujesz wartość kontaktu, nawet rozmowy, jeżeli to są koledzy w pracy albo mężowie koleżanek, wartość obecności takiego mężczyzny, który często nie musi się pokazywać w jakiś sposób, nie ma wybujałego ego, po prostu potrafi być obecny ze swoją partnerką w swoim życiu. Czy naprawdę tacy mężczyźni się Tobie podobają, czy ciągle, ciągle gonisz za kimś, kto jest niedostępny, za tym atrakcyjnym mężczyzną? Trzecia rzecz, też super ważna, to jakość Twoich relacji w życiu w ogóle. Często jest tak, że chcemy mieć tą relację z mężczyzną, ale tylko dlatego, że posługujemy się wyobrażeniem mitu romantycznego, czy jakiegoś spełnienia, jakiejś nagrody, jakiejś krainy wiecznej szczęśliwości, która po prostu jest nierealna. Realne relacje są wtedy, kiedy otaczasz się ludźmi, z którymi lubisz przebywać, kiedy to środowisko Ciebie wspiera i ma pewne wartości, które powodują, że w długiej perspektywie możesz się przyjaźnić. Jeżeli jest ktoś, kto nie ma tych relacji na co dzień, kto nie ma też takich wzorców relacji, małżeństw, związków, które żyją właśnie w harmonii, to bardzo ciężko jest nam to ucieleśnić, zwłaszcza jeżeli nie mieliśmy takiego wzorca w dzieciństwie. Więc teraz Twoje zadanie jest też w tym, żeby sobie zdać sprawę, czy Ty w ogóle w swojej orbicie gdzieś masz jakieś relacje, po pierwsze z przyjaciółmi, z ludźmi, z sąsiadami, z dziećmi, które naprawdę są okej, gdzie wiesz, że czujesz się bezpiecznie, gdzie możesz być autentycznie sobą, możesz wyznaczać granice, wyrażać granice, ale też wyrażać prośby, wyrażać jakieś swoje standardy. Więc pytanie, czy te relacje, które Ty masz, one wspierają ten wzorzec miłości, który naprawdę chciałabyś ucieleśnić. Bo często jest to dla nas zupełny, zupełny abstrakt, a chodzi o to, żeby to było Twoje doświadczenie w życiu. Więc powiedziałabym, że ta trzecia rzecz jest często taką rzeczą, która uniemożliwi stworzenie relacji, bo nie ma żadnej praktyki. Dlaczego my jesteśmy w relacjach? Właśnie między innymi też po to, żeby spotykać nasze własne lęki, wątpliwości, żeby zobaczyć, w którym momencie my się wycofujemy i wybieramy właśnie autonomię i izolację, a w którym momencie na przykład zaczynamy gonić, w którym momencie my nie możemy wystać, wysiedzieć i mamy poczucie, że musimy coś dostać i to teraz, i wtedy zaczynamy gonić. Czyli rozpoznawanie w sobie tych dwóch impulsów jest szalenie ważne. To oczywiście opiera się od punkt drugi, czyli Twoją respond, Twoje on it, tego, co Ty czujesz, co Tobie się dzieje, czy widzisz siebie w tej dynamice, Twojej wewnętrznej najpierw. Bo to, co jest Twoją wewnętrzną dynamiką, to się pokaże później w relacji. Więc nie ma oczywiście relacji, w której Czasami nie poczujesz się zignorowana, odrzucona albo ty nie odrzucisz, ale znanie tego ruchu i wiedzenie, co należy powiedzieć, jak o tę relację zadbać, żeby była długofalową, to jest clue. Przede wszystkim to, co jest ważnym takim fundamentem w ogóle relacji, to jest otwartość i ciekawość. To, że ludzie naprawdę czasami mają inne poglądy i inaczej reagują, ale ta chęć, by się dowiedzieć, co u nich się dzieje. I nie chodzi też o to, żeby być w jakiejś głębi i cały czas tylko być w takim pilnowaniu, gdzie są moje granice tej drugiej osoby, ale czasami, żeby móc zejść trochę właśnie głębiej w nasze uczucia i powiedzieć i pokazać siebie jako wrażliwa osoba, wiesz, kiedy nie zadzwoniłaś, nie zadzwoniłeś, to ja się tak poczułam, po to, żebyśmy tego nie nieśli. Czasami takie rzeczy się dzieją w nas i nie musimy o tym mówić, bo to w jakiś sposób jest strawione, ale jeżeli niesiemy coś nieustannie w tej relacji, bo cały czas mamy nawyk sabotowania, cały czas, kiedy jest dobrze, kiedy jest blisko, to musimy coś po prostu zepsuć, to trzeba wziąć odpowiedzialność za to. Trzeba widzieć te wszystkie mikroruchy, które są w nas, żeby zobaczyć, że to jest coś, co jest naszą odpowiedzialnością, aby odpowiednio do tych relacji tej się też nastroić i żeby nie mówić potem, że chcemy wejść w dobrą relację, chcemy spotkać wymarzonego partnera. My sobie kreujemy też tą wymarzoną relację. My absolutnie to robimy. I też taka ważna rzecz, o której chciałam Ci powiedzieć. Często jest tak, że zwłaszcza współcześnie kobiety, jest taki kult młodości i robimy wszystko, żeby zatrzymać czas i zatrzymać ludzi, którzy wcale nie chcą przy nas być. Pozwól, żeby to, co nie jest Twoje, po prostu odpadło. Nie Twoje, czyli nie wpływa na Twoją wartość, nie wpływa na Twoją esencję. Mam poczucie, że zarówno mężczyźni, jak i kobiety stali się bardzo neurotyczni, dlatego że mamy bardzo dużo samooceny wobec samego siebie, wobec samej siebie. Nie umiemy się rozluźnić, nie umiemy być w chwili teraźniejszej. Dla nas cały czas jest jakieś oczekiwanie, że musi coś wydarzyć, wow, coś spektakularnego. A wcale tak nie musi być. Jedną z fajnych technik dostrajania się do miłości jest pozostawanie w ciszy w tym momencie. Dlaczego? Dlatego, że z punktu widzenia naszego umysłu i tej chęci, by dostać kolejny jakiś strzał, efekt wow, wydaje się to nudne, ale jest to taki moment pozorny. Potem zaczynamy dostrzegać, że w tej ciszy, w tym zwolnieniu, w tym zatrzymaniu jest bardzo dużo soczystości, jest bardzo dużo kolorów, jest bardzo dużo jakości, które finalnie, jeśli chodzi o mężczyzn, nas bardzo pociągają. To one właśnie sprawiają, że relacja długofalowa może się wydarzyć. Więc musisz sobie zadać pytanie o to też, jaki jest dla Ciebie ten typ mężczyzny, którego wybierasz, ponieważ często wybierasz po prostu z puli mężczyzn kogoś, kto w ogóle nie jest stworzony do tego, żeby być w relacji, a później się dziwisz, że próbujesz zrobić rzecz niemożliwą, zatrzymać kogoś, kto nigdy nie chciał zostać.
No i ostatnia rzecz, o której chciałam Tobie powiedzieć, to jest to, żebyś zastanowiła się, czy Ty podążasz za takim efektem wow, czy takim efektem konstans długofalowym. To jest związane trochę z tym, co powiedziałam do tej pory. Jaki jest Twój typ mężczyzny, którego chciałabyś przyciągnąć? Bo wiele kobiet tak naprawdę poszukuje i wybiera i randkuje i jest gdzieś w środowisku mężczyzn, którzy, tak jak powiedziałam, do związku się nie nadają, którzy nigdy nie wybiorą tej kobiety, bo generalnie nie wybierają z różnych przyczyn, które często nie mają nic wspólnego z tymi kobietami. I nie zdają sobie sprawy z tego, że jest wielu dobrych, dojrzałych mężczyzn, których jakości dla tych kobiet są jeszcze nierozpoznane. Bo wybieramy właśnie wow, bo wybieramy zachwyt, bo wybieramy Mount Everest, na który wspinamy się raz na miesiąc albo raz na rok. A nie wybieramy czegoś, co jest codzienne, co jest tutaj i teraz. Miłość jest zwyczajna. Miłość to jest gest, miłość to jest obecność. Miłość to jest decyzja, żeby dać się poznać, żeby dać się wpuścić do czyjegoś świata. I bardzo często wybieramy właśnie efekt wow. Tutaj jest do zastanowienia również to, na ile ludzie, którzy właśnie noszą bardzo dużo tych piórek, bardzo się chcą przypodobać, mają dużo tych emblematów. Czy oni rzeczywiście reprezentują taką wartość, która jest dla nas ważna? We współczesnym świecie to nie jest tak, że brakuje tej miłości, jest mnóstwo wspaniałych, dobrych związków, relacji, ale te wartości, które pozwalają coś takiego mieć, stworzyć taką harmonię, są do kultywowania przez nas. Jeżeli nasz wzorzec taki miłosny jest o tym, że my potrzebujemy właśnie takich silnych doznań, to my nie rozpoznamy miłości, my będziemy ją omijać, będzie dla nas po prostu nudna i mdła. Ale dobrze wiemy i każda osoba, która zmieniała dietę, wie, że jeśli się jadło fast foody przez jakiś czas, to potrzeba trochę czasu, żeby polubić zdrowe jedzenie, żeby znaleźć tam smaki. Na początku bez glutaminianu sodu smakuje to mdło, ale to nie jest prawda. Miłość naprawdę jest zwyczajna, jest cicha, jest spokojna. I bardzo Cię zapraszam, żebyś sobie to wzięła do serca i do tego się dostrajała. Jeżeli potrzebujesz jakiegoś wsparcia, jeżeli chcesz wziąć mojego freebisia, to zapraszam Cię do opisu tego nagrania. Dziękuję Ci za rezonowanie. Daj mi znać, co z Tobą tutaj najbardziej, co Ciebie najbardziej tutaj dotknęło, który punkt jest najbardziej ważny dla Ciebie. Natomiast pamiętaj też, że generalnie relacje te partnerskie to nie są jedyne relacje, które my w życiu mamy. Mamy bardzo wiele relacji. I to jest zupełnie naturalne, że każdy z nas może przechodzić przez jakiś okres w życiu zupełnie sam. Bardzo często się zdarza, że ilość interpretacji, jakby osądu, jaki mamy wobec samej siebie czy samego siebie, bo jesteśmy sami, jest tak duży, że on tworzy jakieś negatywne dla nas skutki, bo zaczynamy obniżać swoją wartość, bo zaczynamy gonić na przykład, albo zaczynamy się chować, bo rezygnujemy z relacji, ale tak naprawdę w podświadomości rezygnujemy z tego, co jest złe. Odpowiedzialność bierzemy my, to my kształtujemy te wzorce i naprawdę masz moc, żeby ucieleśniać takie jakości, które są dla Ciebie ważne i zawsze w tych relacjach umieć wziąć odpowiedzialność za siebie, odpowiadać na to, co dzieje się w Tobie w możliwie najbardziej miłosny sposób. Dzięki za oglądanie, pa!